Kia Rio 1, silnik 1.3. Mamy tak, problem z nawiewem. Nie jestem elektrykiem, ale tak, do rzeczy. Problem był z nawiewem, raz łączył, raz nie. Więc został zamówiony na Allegro panel. Przyszedł razem z kostką. No i tak, po demontażu okazało się, że kostka jest stopiona. Więc kostka została wymieniona na tą, co była z Allegro. No i znajoma zgłosiła, że znowu pojawia się lekki problem z nawiewem. Po wyciągnięciu kostki okazuje się, że znowu się lekko podtapia. I to jest przewodzik czarny, więc wydaje mi się, że to jest masa. I teraz tak, czy ta masa gdzieś zaśniedziała i po prostu grzeją się styki? Czy to wina w panelu? Czy też może to chodzi, że coś jest z rezystorem dmuchawy? Albo może chodzi o użytkownika, że cały czas bawi się, dociska coś ten i... Ale to raczej mało prawdopodobne. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Pozdro.